Na przykład, jeżeli tam się zaczajają jakieś złe duchy, to ja jestem dla nich nieprydatny.
<laughs> Nie nadajesz się do mielenia.
Nie. Natomiast nikt nie musi porywać mnie, jeżeli to są istoty pozytywne, bo ja dobrowolnie wchodzę tam. Każdy z nas pójdzie na ten poziom świadomości, z którego przyszedł, albo już piętro wyżej. Ale każdy idzie, kto widział film, na przykład to pokazano, to nie jest produkcja Hollywood, Nasz Dom, to jest brazylijski film, Nasz Dom. I tam właśnie pokazują, jak ludzie umierają, wychodzą z ciała. Tam jest pan doktor, który nadal wierzy, że jest doktorem. Tam jest dziewczyna, która miała narzeczonego i odeszła, ale ona ciągle, zaskoczy, ciągle jest zazdrosna, czy on nie ma innej kobiety. Na przykład i ona chce wrócić i tak dalej. Obejrzyjcie sobie Nasz Dom. Chyba na C D A będzie też. I my, jak wyjdziemy z ciała, nie będziemy już profesorem, doktorem, nie będziemy już prokuratorem, nie będziemy rzeźnikiem, nie będziemy księgową, ani przeorą i tak dalej. Tylko będziemy sobą. I w chwili, kiedy ja wychodzę, wyobraź sobie duszę, która wychodzi z ciała, bo musi. To jest pewnik, że każdy z nas wyjdzie.